Dzień dobry Państwu. Legia Warszawa kontynuuje zmagania w fazie ligowej Ligi Konferencji Europy. Już jutro o godzinie 18:45 zmierzy się z białoruskim Dynamo Mińsk. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie sporo informacji na temat najbliższego rywala Legii Warszawa, jaki poziom reprezentuje i jakie szanse w tym spotkaniu ma stołeczna drużyna. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie i zachęcam też oczywiście do subskrypcji tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. A partnerem tego kanału jest Pokój Typerów, który serdecznie zaprasza na kanał Telegram, na którym znajdziecie wiele ciekawych propozycji, statystyk i analiz piłkarskich. Szczegóły znajdziecie w komentarzu. Dinamo Mińsk, a więc najbliższy rywal Legii Warszawa, to mistrz Białorusi, który na to trofeum czekał niemalże 20 lat. Na samym początku tego sezonu mierzyli się zatem w eliminacjach Ligi Mistrzów. Zaczęli od pierwszej rundy, od starcia z Piunikiem Erywań, a więc zespołem z Armenii. W pierwszym meczu domowym dla Dinamo Mińsk padł bezbramkowy remis. Tam Dinamo zabrakło przede wszystkim skuteczności. W rewanżu o włos Dinamo nie odpadło z tej pierwszej rundy eliminacji Ligi Mistrzów, gdyż dopiero w 91 minucie z rzutu karnego zdobyło zwycięską bramkę. To był bardzo wyrównany mecz, natomiast Dinamo było w stanie przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. W drugiej rundzie czekało jednak na nich zdecydowanie bardziej wymagające starcie, gdyż rywalem był Ludogorec, który u siebie nie dał złudzeń, wygrał 2-0. Później w rewanżu Dinamo u siebie próbowało odrobić straty. To spotkanie wygrało 1-0 i do samego końca walczyło o awans do trzeciej rundy eliminacji Ligi Mistrzów, natomiast Ludogorca pokonać się nie udało. Dlatego też Dinamo Mińsk spadło do trzeciej rundy eliminacji Ligi Europy i tam mierzyło się z Lincoln Red Imps, a więc zespołem z Gibraltaru. Tam na samym początku u siebie wygrana pewna 2-0, natomiast w rewanżu były pewne problemy, aby ten wynik z dwumeczu utrzymać. Porażka 2-1 z Lincoln. Blisko odrobienia strat była drużyna z Gibraltaru, natomiast Dinamo finalnie to spotkanie wygrało. Sporo meczów na styku Dinamo miało jak na razie w tym sezonie w europejskich rozgrywkach. Tym zwycięstwem Dinamo Mińsk zagwarantowało sobie grę na jesień w europejskich pucharach, natomiast dalej walczyło o Ligę Europy. W tej ostatniej rundzie rywalem okazał się być jednak Anderlecht, a więc renomowany zespół, z którym u siebie Dinamo walczyło jak równy z równym. Miał sporo sytuacji, natomiast ich nie wykorzystało. Anderlecht jednak bramkę strzelił i z całkiem niezłą zaliczką wracał do Belgii. Tam już dokończył dzieła, tam Dinamo Mińsk było praktycznie bezbarwne. Anderlecht pewnie wygrał to spotkanie i awansował do Ligi Europy. Dynamo Mińsk musiało pocieszyć się Ligą Konferencji Europy, której jak na razie nie radzi sobie najlepiej. Dynamo Mińsk rozpoczęło tę edycję europejskich pucharów od dwóch porażek. Pierwsza u siebie z Hearts 1-2, pomimo tego, że mistrz Białorusi wyszedł na prowadzenie, no to później stracił dwie bramki i finalnie to spotkanie przegrał. No a druga w Finlandii z HJK Helsinki, porażka do 0. To był ogromny festiwal nieskuteczności z obu stron. Tam mogło paść zdecydowanie więcej bramek, padła tylko jedna dla drużyny z Finlandii, dlatego też ten początek Dinamo Mińsk w europejskich pucharach w tym sezonie jest bardzo nieudany. Nieco lepiej jednak mistrz Białorusi radzi sobie w rozgrywkach ligowych. Na Białorusi gra się systemem wiosna-jesień, więc powoli kończy się tam sezon i właśnie Dinamo Mińsk po 27 kolejkach zajmuje pierwsze miejsce w tabeli z 62 punktami i dwoma meczami zaległymi. Ma 2 punkty przewagi nad drugim Niomanem Grodno, zatem ta sytuacja dla Dinamo Mińsk jest w lidze dosyć komfortowa. Ostatniego meczu w lidze nie wygrali we wrześniu, od tego czasu 7 zwycięstw, także w rozgrywkach ligowych radzą sobie zdecydowanie lepiej niż w Europie. Trochę informacji na temat Dinamo Mińsk Wam już przedstawiłem, więc przejdźmy do tego, w jaki sposób gra ta drużyna. Od razu powiem, nie jestem ekspertem od Ligi Białoruskiej, na co dzień nie oglądam tych rozgrywek, natomiast mam dostęp do kilku informacji na temat tego zespołu, z którymi chciałbym się z Wami podzielić. Niestety nie są to informacje ze spotkań ligowych, gdyż Wyscout, z którego korzystam przygotowując się do tego typu filmów, nie zbiera statystyk właśnie z Ligi Białoruskiej w tym sezonie, natomiast zbiera statystyki oczywiście z wszystkich europejskich spotkań, dlatego też kilka informacji na temat Dinamo Mińsk z tych europejskich rozgrywek. Mistrz Białorusi zawsze gra czwórką z tyłu, są to różne konfiguracje 4-3-3, 4-1-4-1, 4-4-1-1, 4-4-2, 4-1-3-2. Z takich formacji podczas tych europejskich rozgrywek Dinamo Mińsk korzystało. Mistrz Białorusi ma spore problemy z wykończeniem, gdyż w tej edycji europejskich rozgrywek strzeliło 6 bramek przy expected goals wynoszącym aż 15,6. Dla porównania Legia Warszawa jest zdecydowanie bardziej skuteczna, aż 29 goli przy expected goals wynoszącym 19,6. Zatem ta różnica w wykończeniu, różnica w jakości i skuteczności jest dosyć spora. Dinamo Mińsk zwykle rzadziej od rywala w europejskich rozgrywkach utrzymuje się przy piłce. Takie średnie posiadanie piłki Dinamo Mińsk w tym sezonie w europejskich pucharach wynosi 45%, natomiast jest ono podobne do Legii Warszawa, również ono tyle wynosi, zatem będzie to ciekawy pojedynek drużyn, które niekoniecznie chcą mieć zawsze piłkę przy nodze. Często jednak Dinamo Mińsk, gdy już tę piłkę ma, stara się budować atak pozycyjny, średnio 35 ataków pozycyjnych na 90 minut w tej edycji europejskich pucharów. Dla porównania Legia 25 takich ataków pozycyjnych przeprowadza w Ekstraklasie średnio na 90 minut, więc ten atak pozycyjny to jest dosyć mocna strona białoruskiej drużyny. Często ten atak pozycyjny sprowadza się w boczną strefę boiska i kończy się dośrodkowaniem. Średnio w tym sezonie, w tej edycji europejskich pucharów Dinamo Mińsk wrzuca 20 razy na mecz ze skutecznością 38%. Jest to całkiem niezły Wynik. Dla porównania Legia Warszawa 16 wrzutek na 90 minut w tym sezonie Ekstraklasy ze skutecznością 37%, zatem nieco lepiej wrzuca Dinamo Mińsk i myślę, że na te wrzutki w kontekście Legii Warszawa warto uważać. Natomiast przecieka troszeczkę defensywa Dinamo Mińsk w tym sezonie w tej edycji europejskich rozgrywek. Średnia expected goals against wynosi 1,6, zatem drużyna z Białorusi dopuszcza rywali do całkiem sporej ilości sytuacji. Dla porównania Legia Warszawa dopuszcza rywali do nieco mniejszej ilości sytuacji, gdyż to expected goals against wynosi zaledwie 1 na mecz. Oba zespoły grają jednak dosyć agresywnie, nie odstawiają nogi, dlatego też notują sporo przewinień. W przypadku Dinamo Mińsk jest to 15 fauli na mecz, a w przypadku Legii Warszawa 13 fauli na spotkanie, dlatego też myślę, że będzie to dosyć ostre widowisko. I taką cechą, która też łączy oba te zespoły, jest to, że starają się grać do przodu, starają się grać ofensywnie, raczej rzadko grają do tyłu. Średnio Dinamo Mińsk w tym sezonie notuje 46 zagrań do tyłu na spotkanie. W przypadku Legii Warszawa jest to zaledwie 53 takich podań, zatem są to dosyć niskie wyniki, dlatego też myślę, że możemy spodziewać się całkiem ofensywnego meczu. Dinamo Mińsk jednak nieco częściej od Legii Warszawa do przodu gra długim podaniem, średnio notuje 55 takich zagrań na spotkanie, co jest dosyć wysokim wynikiem, natomiast są w tym dosyć skuteczni. Ta skuteczność tych długich podań wynosi 58%, co jest całkiem niezłym wynikiem, dlatego też myślę, że z perspektywy Legii Warszawa warto na te zagrania uważać. Dla porównania Legia Warszawa 40 takich zagrań na spotkanie ze skutecznością też całkiem niezłą 53%. Styl gry najbliższego rywala Legii Warszawa Wam już nieco przybliżyłem, więc przejdźmy do piłkarzy, na których warto zwrócić uwagę w kontekście tego spotkania. Jedną z bardziej wyróżniających się postaci w Dinamo Mińsk jest ich bramkarz, a więc Fedor Lapołkow, a więc 21-letni Białorusin, pięciokrotny reprezentant tego kraju, obecnie podstawowy bramkarz tej reprezentacji, który w tym sezonie rozegrał 34 spotkania, stracił zaledwie 18 bramek, zaliczył aż 21 czystych kont, jest wychowankiem Dinamo Mińsk, w pucharach stracił zaledwie 9 bramek, pomimo tego, że jego rywale wygenerowali sobie na tyle sytuacji, że powinni strzelić 13 bramek, dlatego też spora rola w tym, że dostali się do Ligi Konferencji Europy właśnie Fedora Lapołkowa. Też nieźle gra nogami, gdyż celność tych długich podań w jego przypadku wynosi aż 67%, dlatego też bramkarz Dinamo Mińsk jest mocnym elementem tej drużyny. Kolejnym piłkarzem, którego można wyróżnić z tej drużyny, jest Paweł Setko, a więc 26-letni Białorusin, też reprezentant tego kraju, 11-krotny w tym sezonie 25 spotkań, 4 bramki i aż 9 asyst. Jest obecnie najlepszym asystentem w tej drużynie. Na co dzień gra na skrzydle, natomiast nie jest to taki typowy skrzydłowy, raczej rzadko wchodzi w dribbling, raczej jest to rozgrywający na skrzydle, dysponuje dobrym podaniem, stąd też tyle asyst. I też piłkarzem, na którego zwróciłbym uwagę już jutro, jest Dmitrij Podstrelow, a więc 26-letni Białorusin, który też gra na skrzydle, 14-krotny reprezentant tego kraju. W tym sezonie rozegrał 30 spotkań, strzelił 7 bramek, zaliczył 5 asyst. Jest piłkarzem, który dosyć często drybluje, potrafi piłkę dorzucić, dlatego też Legia Warszawa myślę, że powinna też na niego uważać. Natomiast myślę, że kluczem jest to, jaki poziom reprezentuje Dinamo Mińsk. No i w tej sytuacji z pomocą przychodzi nam ranking Opta, który pokazuje, że Dinamo Mińsk w Ekstraklasie walczyłoby o utrzymanie. Z tych wszystkich ekstraklasowych drużyn najbliżej Dinamo Mińsk do Korony Kielce, także jest to mniej więcej taki poziom. Jeśli chodzi o resztę drużyn z Białorusi, to są to drużyny pomiędzy Ekstraklasą a pierwszą ligą, bądź też na poziomie pierwszej ligi, zatem ta liga białoruska jest zdecydowanie mniej wymagająca niż Ekstraklasa i myślę, że ten ranking dobrze to pokazuje. Jakiego meczu zatem można się spodziewać? Myślę, że Legia Warszawa, grając u siebie, grając z rywalem nieco słabszym, będzie chciała mimo wszystko dominować, będzie chciała utrzymywać się przy piłce i w taki sposób też uniemożliwiać te ataki pozycyjne Dinamo Mińsk, które całkiem nieźle wychodzą tej drużynie. Natomiast nie wykluczam takich momentów, w których to Legia Warszawa będzie sama chciała oddać inicjatywę, będzie chciała kontrolować ten mecz bez piłki, gdyż to robi bardzo dobrze i będzie starała się atakować z kontrataku, gdyż te fazy przejściowe, ta faza przejściowa z defensywy do ofensywy całkiem nieźle im wychodzi i to pokazał między innymi mecz z Baczką Topolą. Legia Warszawa musi jednak uważać na te długie piłki słane przez między innymi bramkarza Dinamo Mińsk, czy też dośrodkowanie z bocznych stref boiska, gdyż to całkiem nieźle wychodzi tej drużynie i to są jej takie najpoważniejsze atuty. Legia Warszawa jednak jest zdecydowanym faworytem tego spotkania. Gra u siebie, ma zdecydowanie lepszych piłkarzy, jest w świetnej formie, gdyż ostatnia strata punktów miała miejsce w przypadku Legii Warszawa 6 października, więc miesiąc temu z Jagiellonią Białystok, gdy padł remis, zatem to Legia jest zdecydowanym faworytem tego starcia, co też pokazuje ten ranking Opta. Jakie szanse daje warszawskiej drużynie? Myślę, że 80 do 20, zastanawiam się nad 85 do 15, gdyż Dinamo Mińsk to drużyna, która jest jednak na niższym poziomie od Legii Warszawa, natomiast to są europejskie rozgrywki, wszystko wydarzyć się może, natomiast myślę, że akurat o to spotkanie w przypadku Legii Warszawa można być spokojnym, natomiast na te dośrodkowania i długie piłki Dinamo Mińsk warto w przypadku Legii uważać. Dajcie znać w komentarzach, jakie szanse wy dajecie Legii Warszawa w tym spotkaniu i jaki wynik typujecie. Ode mnie 3-0, a ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to bardzo mi pomożecie. Zachęcam też oczywiście do subskrypcji tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Zapraszam też do wszystkich linków w opisie, tam moje wszystkie social media i też Patronite. Jeśli chcielibyście wesprzeć moją działalność, to zapraszam serdecznie. Maciej Skucha, kłaniam się nisko. Do zobaczenia i miłego meczyku jutro życzę.